Czy będę musiał wymienić swój świeżo wymieniony kocioł pelletowy? Czy warto w ogóle wymienić kocioł węglowy na pelletowy? Dlaczego jedne urządzenia są lepsze od innych? I na koniec, ile będę spalał peletu? Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wraz z naszym klientem, panem Bogdanem, spróbuję odpowiedzieć na wcześniej zadane pytania. Ale zanim zaczniemy, proszę Was, abyście wcisnęli magiczny przycisk subskrybuj oraz najlepiej jeszcze dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka. A teraz zaczynamy. Tak jak Wam powiedziałem przed chwileczką, poznacie dzisiaj naszego klienta, pana Bogdana. Witam, panie Bogdanie.
Witam.
Panie Bogdanie, pan dokładnie rok temu zrobił modernizację swojej kotłowni i zamontował pan kocioł pelletowy, prawda?
Tak, tak.
Z jakiego urządzenia pan zmieniał?
Znaczy miałem zwykły kopciuch Sasa na węgiel, na drzewo.
Mhm. Okej. Chciałbym z panem jakby później porozmawiać jakby o tym urządzeniu i jakby jak się zmieniła pana teraz jakby komfort cieplny, można powiedzieć, ale jeżeli jesteśmy już przy samym budynku na zewnątrz, proszę mi opowiedzieć coś o tym budynku, ile tutaj jest metrów, jaki jest stopień docieplenia i jaki system grzewczy.
Jest tutaj styropian piątka.
Mhm.
Jak widać, mhm. stopień grzew ocieplenia jest, no moim zdaniem trochę mały.
Mhm, mhm.
Okna są w miarę dobre, no ale jednak na potrzeby, jakby to powiedzieć, swoje, no jest to dla mnie wy-, wystarczające.
Wystarczająco. Ile metrów ma cały budynek?
sto dziewięćdziesiąt.
sto dziewięćdziesiąt. Czy to jest razem z tym strychem, o którym pan... Nie.
Nie, nie, jakby ze strychem było, byłoby dwieście osiemdziesiąt.
Około dwieście osiemdziesiąt metrów. Jesteśmy w takim miejscu, no nie ukrywajmy, tutaj są góry.
Tak, góry, zimno, wiatr, wiatr.
Nawet pan, nawet pan, pan przed chwileczką powiedział, że no tutaj to jest specyficzne miejsce, bo jesteśmy w miejscowości Kosoń, prawda?
Tak. Tak, tak. Tak, tak, tak.
Niedaleko między Żywcem a Suchą Beskidzką, tak plus minus, nie? E, dobra, to jaki system grzewczy ma pan tutaj? Ma pan podłogówkę, grzejniki?
Grzejniki. Wszędzie są grzejniki.
Tylko grzejniki. Okej, i jaką temperaturę pan utrzymuje wewnątrz tego budynku?
Ustawione mam dwadzieścia dwa stopnie.
Cały czas dwadzieścia dwa stopnie.
dwadzieścia dwa, w nocy jest dwadzieścia jeden.
Okej, ale dwadzieścia dwa to jest taka temperatura, którą pan optymalna.
Tak, optymalna.
Okej. E, wie pan co, ja bym chciał teraz, żebyśmy poszli sobie do kotłowni. Może ja wezmę w ogóle kamerę do ręki, bo, będzie, bo, bo jakby sama kotłownia jest bardzo mała, żebyśmy też jakby mogli, mieli pogląd i tam zapytam pana o kilka takich kluczowych rzeczy, które mnie oraz widzów interesują. Ma pan rok doświadczenia w tym urządzeniu? To jest dopiero pana początek tak naprawdę <laughs> drogi z, z tym urządzeniem, więc zapytam się pana o takie podstawowe rzeczy, więc biorę kamerę i idziemy.
Dobrze. Okej.
Panie Bogdanie, to co, idziemy do kotłowni?
Zapraszam.
Kotłownia jest bardzo mała, ja chciałem od razu zauważyć, zobaczcie Państwo, tutaj składowany jest pelet, bo kotłownia jest mała, prawda? Ile Pan tutaj jest w stanie zgromadzić tego peletu?
pięć ton.
pięć ton.
Znaczy tu jest pomieszczenie tutaj i jeszcze tutaj.
Tutaj chyba nie. A, okej, to zaprosimy kamerzystę, bo mamy możliwość dzisiaj skorzystania z kamerzysty. Proszę nakręcić, jak tutaj ładnie składane. Czyli pięć ton peletu jest Pan w stanie...
Tak, mam wszystko na miejscu, bez wychodzenia.
Okej, super, no to... Okej, okay, to ja zapraszam Pana może do kotłowni. Musimy tutaj porozmawiać o samej kotłowni.
Proszę. O mojej perełce.
Od Pana Pereca. Ja mam pierwsze do Pana pytanie, od którego musimy zacząć. Czy Pan tą kotłownię przygotowywał jakoś? Czy Pan ją czyścił? Bo tutaj naprawdę jest bardzo czysto.
Nie. Znaczy nie ukrywam, jak odkurzam piec, delikatnie odkurzam szmatką i nic więcej. Tu się w ogóle nie pyli i jest na, naprawdę rewelacyjnie.
Ma Pan na, naprawdę bardzo czysto, nie? Dobra, okej, to przejdźmy teraz tak. Miał Pan przedtem jaki kocioł?
Zwykły kopciuch. Węgiel, drzewo.
Zwykły kopciuch. Okej. No to musimy, Panie Bogdanie, teraz przejść do takiej bardzo ważnej rzeczy, która zawsze interesuje każdego widza. Ile Pan spalał węgla, ile Pan spalał drewna?
Średnio cztery do pięciu ton węgla. Przy, przy tym jeszcze na gorącą wodę do trzech czterech metrów drzewa.
Mhm. Mhm. Okej, okej.
Także, ale przy tym oczywiście były obowiązki, zawsze czasami się do domu przychodziło, nie, nie było gorącej wody, no i było to takie uciążliwe.
Mhm. Komfort cieplny był też słaby, nie? Bo jak pan, pan chyba pracuje na zmiany, tak?
Tak, tak, tak.
Rozumiem, czyli no, różnie to po prostu się układało pewnie, nie?
Tak, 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 tak. Nie było też czasami czasu, żeby zapalić, nie?
Mhm.
Paliło się po pracy, a i chyba, że było na wolnym, no to, no, no, no to się grzało, nie?
Mhm. To wtedy komfort. Dobra, to teraz najważniejsze pytanie. Ma pan ten kocioł równy rok, tak?
Równy, dokładnie rok.
Równy rok, czyli po tym, po tym okresie pan już coś może o tym urządzeniu opowiedzieć, ale teraz najważniejsze. Ile pan spalił do dzisiaj? Dzisiaj jest czwartego kwietnia. Ile pan spalił peletu?
Biorąc pod uwagę, że grzeje nim tak samo wodę, zbiornik trzysta litrów, dwadzieścia cztery na dobę woda gorąca, w domu komfort cztery i cztery i pół tony peletu.
Mhm. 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 Kurczę, to będzie ciężko uwierzyć widzom, bo wie pan, że widzowie często e,
Przy temperaturze dwadzieścia dwa stopnie i dwadzieścia trzy.
w domu. Dobra, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy.
Tak.
Według mnie, no porównując do tego, co pan spalał wcześniej, to jest rewelacyjny wynik. Pewnie wielu widzom będzie ciężko w to uwierzyć, ale my, <laughs> jakby nie, pan nie ma żadnej tutaj ukrytych zamiarów, żeby nie wiadomo jak chwalić to urządzenie. To jest po prostu real, tak? To, co się po prostu wydarzyło. Wielu widzów myśli, że jakby sama kaloryczność paliwa wpływa na to, ile pan tego paliwa spali, czy to peletu, czy, czy węgla. I często muszę panu tylko jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że często ja mam tak, że jak tam właśnie mówię o tym, że nawet węgla, czy też ekogroszku wyjdzie to tyle samo czy peletów, w pana wypadku nawet mniej, to ludzie często mówią, panie, no tam pelet ma kaloryczność od siedemnastu i pół do dziewiętnastu megajouli, a węgiel powyżej dwudziestu czterech, dwudziestu sześciu. Ja zawsze powtarzam, to jest tylko jeden parametr. Mamy tutaj jakby całkowicie inne urządzenie, które po prostu dobiera wszystkie parametry spalania. Uzupełnia tylko Stratę energetyczną, którą ma pan w budynku, nie? Także no, wynik jest bardzo dobry, muszę powiedzieć, na ten budynek, który pan oczywiście ma, bo też nie ukrywajmy, my się znajdujemy teraz w miejscowości Kocoń, to jest między Suchą Beskidzką a Żywcem, nie?
Tak, tak. I jest tu taki teren taki zimowy, wieje wiecznie chłodno, ale przyjemnie.
Mm. Ma pan piękny widok <laughs> dzięki temu.
Tak, tak. Ale jeszcze wspominając, y, paląc węglem, znaczy cza-, czasowo spaliliśmy, paliliśmy połowę mniej, znaczy krócej, na, na dobę.
Mhm. Okej. Okej. No tak, no bo wtedy nie było pana cały czas, by pan musiał cały czas dokładać.
Tak. Tak. Tu idzie piec dwadzieścia cztery na dobę, komfort jest cały dzień.
Mhm. Okej. Okay. Panie Bogdanie, kocioł ma pan od roku czasu. Czy pan tutaj do tego kotła schodzi i na sterowniku coś pan ustawia, czy...
Nie, kompletnie nic.
Okej.
Kompletnie bezobsługowy, tak jak zostałem, y, pouczony, po prostu piec sam dostosowuje wszystkie parametry do peletów, robi wszystko sam.
Mhm.
Nawet, y, śmieszna sytuacja, bo będąc za granicą, na polu było tak troszkę surowo, padał deszcz, córka dzwoni, czy bym nie zapalił w piecu.
Okej, okej. Mhm. Mhm.
No i zrobiłem to z aplikacji, zadziałało do minuty wszystko.
Okej, czyli musi...
Także, także córka była bardzo zadowolona.
Czyli przy poprzednim kotle musiałby pan wrócić z zagranicy, <laughs> napalić i dopiero wrócić, nie?
Tak, nie.
A tutaj miał pan wszystko z aplikacji, czyli rozumiem, że korzysta pan głównie z tej aplikacji.
Tak, głównie z aplikacji.
Okej.
Jest to dla mnie dużo wygodniejsze.
Okej, no niż nawet schodzenie tutaj do urządzenia, nie? E, jak często popielnik pan wybiera w tym urządzeniu?
Znaczy mógłbym to, to robić co miesiąc, ale robię to tak średnio tydzień, co tydzień, co dwa.
Mhm. Rozumiem, czyli po prostu lubi pan to chyba robić, tak?
Tak, tak, nie, no czy jak dbasz, tak masz.
Mhm. No ja, tak jak powiedziałem na samym wstępie, ta kotłownia no, robi naprawdę wrażenie. Jest tutaj po prostu mega czysto i widać, że pan po prostu o ten sprzęt dba.
Tak, a ja jestem jeszcze takim, że lubię porządek, o.
Okej, okej, no muszę panu <laughs> powiedzieć, to widać. E, to jest pana tak naprawdę początek z tym urządzeniem. Ten kocioł ma, tak jak wspomnieliśmy, rok czasu pracy. Wie pan, wie pan, że te urządzenia są przewidziane na dwadzieścia pięć lat i nawet więcej.
Tak.
Ja mam w Polsce najstarszy kocioł peletowy z dwa tysiące pierwszego roku, czyli ma dwadzieścia cztery lata, zaraz dwadzieścia pięć będzie miał tak naprawdę.
Wiem.
No i te urządzenia po prostu pracują, nie? Więc kupując takie urządzenie, trzeba się liczyć z tym, że to nie jest wydatek na, na kilka lat, nie?
Nie, to już jest naprawdę...
Ale jeszcze, jeszcze jedno, panie Bogdanie, muszę panu powiedzieć. Bardzo mi się fajnie z panem rozmawia. Muszę panu jeszcze o jednej rzeczy jeszcze powiedzieć. To też będzie ciekawostka dla pana, bo e, powiedzieli, powiedzieliśmy to w ostatnim filmie z Bartkiem na temat właśnie biowinów i jak te biowiny będą przechodziły jakby zmiany, to jedna zmiana jest kluczowa tak naprawdę dla pana, bo to urządzenie dzisiaj według wymogów ma poniżej dwudziestu miligramów pyłów na metr sześcienny. To jest taka norma dzisiejsza w Polsce, więc pan musi ją spełniać, no oczywiście nasze urządzenia wszystkie je spełniają. Ale oczywiście e, Procedowane są, czy też podawane do konsultacji społecznej takie, taki wymóg, że będzie poniżej trzech, na, znaczy na początku poniżej pięciu miligramów na metr sześcienny potrzebny pyłów i nawet poniżej dwóch i pół miligrama na metr sześcienny. To ja od razu Panu chciałem jedną rzecz powiedzieć, że te urządzenie to, to, to jest urządzenie, które już będzie przystosowane do tego, żeby dołożyć jeden element do tego urządzenia i ono będzie poniżej dwóch i pół miligrama na metr sześcienny.
No to super.
I to będzie bez ingerencji w samo, w samo jakby urządzenie, w sam komin. To nie będzie elektrofiltr na kominie, to będzie taki elektrofiltr, który daje się zamiast tej klapy od tam, gdzie są turbulatory. My to pokazywaliśmy, w tym momencie pokażę te zdjęcie w filmie, żeby widzowie mogli sobie jakby to zobaczyć. Także kupując to urządzenie, pan nie kupuje tylko blachy, nie kupuje pan sprzętu, przy którym mało trzeba robić. Pan po prostu kupuje jakby technologię i to, że ma pan spokój i my jakby firma Windhager, czyli my, tak, jesteśmy wyłącznym dystrybutorem, no zapewniają panu jakby spokój, tak, tak to można powiedzieć. Czyli nie przyjdzie do pana urzędnik za dziesięć lat i nie powie, proszę pana, ten kocioł nie spełnia wymogów, bo my po prostu przezbroimy go w taki sposób, że pan będzie mógł spokojnie sobie dalej e, z nim go użytkować, nie?
Nie no, to jest super. Wiadomo, że super.
Sam kocioł to jest jedna rzecz, bardzo ważna rzecz, o której często teraz pytają klienci, e, serwis. Jak tutaj wyglądało pierwsze odpalenie tego urządzenia?
No, serwisant wie, wiedział, co robi, ale moim zdaniem nie było to zbytnio skomplikowane.
Mhm.
Zrobił to sprawnie.
Mhm.
Uruchomione, po uruchomieniu działało wszystko w stu procentach.
Czyli sprawdził wszystko po prostu.
Tak, sprawdził wszystko. Jeszcze co tylko miał zażalenia, że była tutaj zetka, rura setka, ale po prostu przerobiłem to na sto pięćdziesiąt dla swojego i innych osób.
Mhm. Mhm. Tak, to jest dosyć ważne, no bo napowietrzenie kotłowni, mimo że ma Pan tutaj otwarte jakby pomieszczenie, to my zawsze no według idziemy tej checklisty, takiej tej listy kontrolnej, gdzie jakby no nasz, nasi serwisanci sprawdzają wszystko, nawet zetkę.
Tak, tak. Tak, tak. Ma się zgadzać.
Wie Pan, dlaczego ma się zgadzać, bo my chcemy mieć po prostu spokój i, i chcemy, żeby Pan miał po prostu spokój, nie?
Tak. Tak. Tak.
Panie Bogdanie, co ja mogę powiedzieć? Bardzo dziękuję, że chciał Pan mi kilka słów powiedzieć o tym urządzeniu. To jest naprawdę, ja się zawsze cieszę, kiedy klient nie z przymuszonej woli po prostu mi mówi do kamery, bo to jest jakby no, bardzo fajne jakby doświadczenie też widzowie, którzy oglądają ten kanał, no to też widzą, że po prostu...
A byłem tak bardzo sceptycznie w ogóle nastawiony do tych piecy, do tych now- nowości.
Dlaczego?
Teraz, no nie wiem, jakoś tak człowiek był nauczony, że trzeba węgiel przywieźć, troszkę się ubrudzić.
<laughs> Mhm.
Teraz wygoda jest taka, że na, naprawdę pole, polecałbym ka- każdemu.
Kurde, to... Okej. To Panie Bogdanie, bo już prawie chciałem kończyć, ale mam jeszcze jedno do Pana pytanie, o którym zapomniałem w sumie, ale jest to dosyć kluczowe pytanie, które często pojawia się mm, w rozmowie z klientami.
Tak jak Pan powiedział, dom ma dwieście osiemdziesiąt metrów z poddaszem sto dziewięćdziesiąt użytkowej, takiej typowo.
Z poddaszem. Użytkowej, tak.
To jest dom w górach i to jest kocioł piętnastokilowatowy.
Tak. Tak.
Bał Pan się tego, że to będzie za mały kocioł?
Bałem się. Na, nawet, yy, yy, znaczy tam było dwa siedem.
A jaki miał Pan przedtem? A przedtem jaka była moc? Czyli dwadzieścia siedem kilowatów teraz mówimy.
Tak, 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 tak.
Mhm. Czyli z dwudziestu siedmiu na piętnaście.
Znaczy, nawet byłem namawiany, żeby ten piec był załączony jako dziesiątka i też by dał radę.
Czy się Pan tego bał? Mhm. No, ja to za chwileczkę sprawdzę, czy, czy by dał radę, bo to jakby w ilości odpaleń do ilości e, pracy urządzenia się sprawdza. To mówiłem w poprzednim zresztą filmie, ale ja często jakby spotykam się z klientami, którzy właśnie no, boją się tej mocy. Nie wiedzą jakby jak windhager pracuje, że on tylko uzupełnia, mo, uzupełnia stratę energetyczną danego budynku i dlatego on nie potrzebuje dużych, dużych, dużych uderzenia mocy, uderzenia mocy, ale muszę panu powiedzieć jeszcze jedną taką szybką anegdotkę. Jeden z pierwszych kotłów, który sprzedałem w ogóle w Windhagerze, to był kocioł, który niedaleko stąd jest i tam był klient, który miał pięćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Ja tam podjechałem i tu, tu mówię, to byłem świeżo po szkoleniu i tam zaproponowałem dwadzieścia sześć kilowatów. Ten klient się nie zgodził, powiedział, że jestem, że się nie w ogóle nie znam, że on na pewno tego nie kupi i, i jakby tak nawet mówił, że nie chce chyba już w ogóle Windhagera. Ja powiedziałem, no okej, dobra. On mówi, że chce trzydzieści trzy kilowaty. Nie? Mówię, no dobra, no co ja mam zrobić? Ja pana nie będę przekonywał, no jak pan chce trzydzieści trzy kilowaty, niech będzie trzydzieści trzy kilowaty. Po czym okazało się, że oczywiście to urządzenie było za duże i przerabialiśmy to urządzenie na nie dwadzieścia sześć kilowatów, tylko na dwadzieścia jeden kilowatów.
A, no to...
Czyli jeszcze o pięć mniej niż ja tak naprawdę zaproponowałem, więc jest taka fizyczna możliwość, żebyśmy zmienili moc nawet z trzydziestu trzech kilowatów na dwadzieścia jeden, a nawet już teraz nawet na dziesięć i piętnaście. <clears throat> Także w ten sposób możemy jakby w dół sobie zejść. I mówiłem w ostatnim filmie, ale się powtórzę, na, od dwa tysiące ósmego roku jesteśmy w Polsce jako windhager, tak? I przez te naście lat tylko raz zmienialiśmy moc na większą. Zawsze zmieniamy na mniejszą. Także pokutuję troszeczkę.
Znaczy ja, ja jestem w szoku, że piętnaście kilowatów na dwieście metrów jest wystarczająco.
Tak, tak. No ja myślę, że nawet tutaj, tak jak Pan powiedział, zaraz to sprawdzimy, że to nawet dziesięć kilowatów sobie da spokojnie radę. Dobra, ale nie męcząc Pana, e, bardzo Panu dziękuję, Panie Bogdanie.
Ja również.
E, bardzo fajnie, że Pan chciał się podzielić tą wiedzą z widzami. To, tak jak powiedziałem przed chwileczką, to daje bardzo dużo klientom, żeby zobaczyli realnego człowieka, prawdziwą instalację, prawdziwy dom, a nie, wie Pan, wychuchane. E...
Tak, tak. I szczerze, warto tej ceny, wiadomo, że jest droższy, bo, bo jest droższy, ale warto.
Okej. Bardzo dziękuję.
Ja również.